W imieniu organizatorów bardzo serdecznie zapraszam Państwa na festyn rodzinny, który odbędzie się 4 września o godzinie 14. Rozpoczynamy na boisku w Bezrzeczu. Jest wiele atrakcji, między innymi są gry i zabawy dla dzieci i dorosłych. Wiele, wiele, wiele atrakcji. Również są zamki dmuchane, mała gastronomia oczywiście. No i teraz czas na organizatorów, a organizatorami są LZS Bezrzecze, Stowarzyszenie Nasze Bezrzecze i Gminne Centrum Kultury i Bibliotek, filia w Bezrzeczu. Zapraszamy serdecznie.
Pań, tutaj jest ściernisko, to pójdziemy na boisko. Ty nie gadaj, tylko kop!
Krowa jest genialna.
Krowa po prostu wymiata, nie?
Na jednej nodze to się wywalimy.